No, nasza sytuacja polityczna przez ostatnie lata wyglądała bardzo niedobrze ze względu na dezercję Ameryki w tej części rejonu. No, Jarosław Kaczyński powiedział u nas w wywiadzie, że nie wierzył w całkowitą dezercję i to była prawda. Ale ona była na tyle duża, że Rosja mogła tu rozbudować swoje wpływy. Jestem absolutnie przekonany, że tragedia 10 kwietnia wiązała się właśnie z próbą odbudowania swoich wpływów Rosji w Europie Środkowej. Wektory tej polityki być może się zmieniły, bo kiedyś podstawowe wpływy polegały na tym, żeby mieściły się tu sowieckie armie. Dzisiaj jest istotniejsze dla Sowietów, żeby się tu mieściły ich przedsiębiorstwa energetyczno-paliwowe, a przede wszystkim struktura energetyczno-paliwowa, a w ostatnich kilkunastu miesiącach mam wrażenie, że toczy się wojna o zamknięcie rynków. O co chodzi? Chodzi o to, że główne paliwo, z którego jest utrzymywana Rosja, a w zasadzie ich jedyne źródło dochodu, jakim jest gaz, no jest to oczywiście jest trochę ropy, ale to się wcześniej czy później skończy, ale główne paliwo, które było nadzieją na utrzymanie Rosji, zaczyna być w rękach Amerykanów i wielu innych krajów. Okazuje się, że też jest w Polsce, ale nawet gdyby w Polsce nie wydobyto jednego metra sześciennego gazu, to gaz na świecie musi tanieć, dlatego że Amerykanie znaleźli nowe metody i potężne złoża gazu niekonwencjonalnego i ten gaz po prostu będzie taniał, co to oznacza dla Rosji, że ich dochody realnie będą dużo mniejsze. No więc Rosja postanowiła zamknąć rynki, do których ma dostęp, a najłatwiej zamknąć rynki w tych państwach, w których ma swoich polityków, swoich wasali. I potężna rozgrywka o Polskę, która się toczy, to jest właśnie o zamknięcie rynku, to znaczy to, żeby nie można było sprowadzać skądinąd gazu, związać nas umowami, związać nas infrastrukturą, osadzić tu takich cerberów jak Komorowski i tym podobnych, którzy będą pilnowali potem tych umów. No myślę też, że PSL jest takim stronnictwem, które mocno pilnuje tych umów. No brat zabitego prezydenta i szef największej partii opozycyjnej mówi, że samolot się nie rozbił, tylko się rozpadł. No, przecież to jest wyraźna sugestia, co się stało i podaje bardzo konkretne fakty. Mamy już w tej chwili nie tylko nasze przypuszczenia i próby wykradzenia czegoś Rosjanom, ale mamy amerykańskie badania na ten temat z ich firmy, która produkowała sprzęt komputerowy. Wiemy dużo i ta informacja była potwornie zamilczana. Reklamowana w tym czasie, uważam, że. No dlaczego? No bo to było w sumie bezpieczniejsze. To było w sumie bezpieczniejsze. I tak będą z nami postępować. My musimy przebijać się przez tą barierę. Więc nie walka o wynik wyborczy idzie, ale o jakość duszy tych, którzy wygrają władzę. Bo mogą rządzić Piotrowie Zarębowie i ich wychowankowie, którzy będą tłumaczyli, że najlepsze, co Polskę może spotkać, to sojusz z SLD. Pamiętajcie Państwo, że jeszcze miesiąc czy 2 miesiące temu Zaręba taki tekst w Rzepie produkował, przeciwstawiając nas, Gazetę Polską, która się popsuła tak w świetne plany jak sojusz PiSu z SLD. Popsuliśmy i my jesteśmy z tego dumni, my rzeczywiście popsuliśmy. Nie ma mowy.
Ta walka o jakość duszy będzie rozstrzygana w ten sposób, że ci rozsądni będą zapraszani do telewizji, będą pokazywani, będą reklamowani, będą wspierani, a my będziemy pokazywani jako głupsza prawica, jako ta nierozsądna, Taliban, żądna zemsty, która niczego nie rozumie, która nie chce porozumienia z Rosją, a nawet jak już okazuje się, że to porozumienie z Rosją się skompromitowało, to która szkodzi Ameryce, bo Ameryka chce się przecież z Rosją dogadywać. Tak to będzie przedstawiane i trzeba to ludziom spokojnie tłumaczyć, bo to my tę wojnę wygrywamy, tylko że nie wolno poprzestać tuż przed metą. Jesteśmy niedaleko sukcesu. Myśmy wyprowadzili Państwa na ulicę, zakładając, że to jest jedyny sposób spotkać się, zobaczyć, porozmawiać ze sobą. I 10 kwietnia był i potrzebą, i pretekstem. Był potrzebą, bo tak ten 10 kwietnia by zniknął z pamięci, wytarty, wymyślono by mnóstwo różnych uroczystości, imprez. Tak jak chciano to zrobić, że jak my robiliśmy w Warszawie, to ogłoszono, że ja z Kapuścińskim z Rysiem chcemy robić w Krakowie 10. Przecież my żeśmy czytali swoje wypowiedzi w Gazecie Wyborczej, których w ogóle nie udzielaliśmy. Nie to, że takich w ogóle nie udzielaliśmy, a Gazeta Wyborcza podała. To samo by zrobiono z całą sprawą smoleńską. Ale do klubów należy organizacja w ogóle życia społecznego, które zostało zniszczone. W ogóle. Czyli twórzcie Państwo życie lokalne, twórzcie fundacje, stowarzyszenia, twórzcie Państwo lokalne organizacje, wchodźcie w nie, tam gdzie można. Niech to będzie choćby kółko fotograficzne, ale niech tam też zaistnieje klub Gazety Polskiej. Bądźmy wszędzie, bądźmy aktywni i przyciągajmy ludzi aktywnych. To chciano zniszczyć w czasach komuny, ale to też skutecznie niszczy Gazeta Wyborcza. Dlaczego Gazeta Wyborcza podjęła wojnę z kibicami? Bo wojna Tuska jest wtórna, on się dał wpuścić w to. Dlaczego podjęła? Bo oni tego nie kontrolują. Bo istnieje jakieś środowisko bez ich zgody. I dokładnie my to robimy. My bez zgody elit organizujemy życie społeczne. Trzeba ludzi nakłonić. Nie zawsze muszą się z nami ci ludzie zgadzać. Możemy być w kółku fotograficznym, który nie jest zwolennikiem Platformy, drugi jakiegoś innego zboczenia, a pozostali zwolennikami PiS-u. Natomiast ważne, żeby nie czekać na rozkaz centrali, na rozkaz z Warszawy.
Nowe Państwo myślę, że się rozwija no niezwykle prężnie. Ostatni numer, prawie 30 tysięcy sprzedanych egzemplarzy. My ciągle jakby W środowisku medialnym, w innych mediach nie istniejemy, pomija się fakt istnienia takiego pisma jak Nowe Państwo. Mówi się ciągle o tym, że jest inne pismo dla, powiedzmy, ludzi wymagających takiej szerszej informacji. Ja bym tak nazwała, jest to krytyka polityczna i mówi się, że to jest największy tego typu magazyn. Otóż krytyka polityczna sprzedaje około 5 tysięcy, tak? Więc to mniej więcej jest taka skala. To, co się dzieje z kibicami, dla nas, w naszej ocenie, jest ewidentnym wstępem do zaostrzenia po prostu, powiedzmy, do rezygnacji z bardzo ważnych elementów demokracji w Polsce. Kibice zostali sobie wybrani, no między innymi dlatego, że takich wskazała Gazeta Wyborcza, ale dlatego również, że są fantastycznym celem. Z punktu widzenia marketingowego tak naprawdę bardzo trudno jest im się bronić. Znaczy oni to robią świetnie, bo odpowiadają szyderstwem i śmiechem, tak? I to jest najlepsza obrona. Kiedy to się zaczęło? Wtedy, kiedy kibice wypowiedzieli walkę, w pewnym sensie walkę rządowi, tak? Wtedy, kiedy na stadionach zaczęły się pojawiać hasła przeciwko rządowi Donalda Tuska. To wtedy okazało się, że właśnie zostali chuliganami. Wcześniej chuliganów, no tak, co jakiś czas się pojawiali, rzadko. Teraz od czasu, kiedy pojawiają się z transparentami przeciwko rządowi Donalda Tuska, pojawili się masowo. Tutaj taka mała dygresja, bo po tym jak to już nie kibic, ale została, z ABW wkroczyło do domu tego człowieka, który był organizatorem strony Antykomor. Ja słyszałam taką wypowiedź Żakowskiego, który właśnie w telewizji TVN powiedział, no, że to rzeczywiście tak trochę dziwnie wyszło, że ABW i tak dalej. Ale czym się głównie zajął? Głównie zajął się tym, jakby ta sytuacja wyglądała za czasów rządu Jarosława Kaczyńskiego. Czyli, że ci zapukali, no to jednak pewnie kulturalnie byli i mili, jak powiedział, a tamci by wysadzili drzwi, skuli tego człowieka i coś jeszcze mu zrobili, tak? Znaczy, tak to... Więc na tym jakby no, się skoncentrował. I dokładnie ten sam mechanizm działa wobec kibiców, ale zapewniam Państwa, że zadziała również bardzo ostro wobec nas i wobec państwa. Znaczy, to jest tylko wstęp. Dla mnie kibice są fantastycznym poligonem, na którym te wszystkie metody się wykorzystuje, bo oni rzeczywiście mają problem z obroną, przynajmniej tak myśleli organizatorzy tych akcji.
Chciałem powitać naszych gości, przedstawicieli Ogólnopolskiego Związku Stowarzyszeń Kibiców, Wojciecha Wiśniewskiego i Jacka Smalcerza.
Ja powiem tak, pisze Gazeta Wyborcza o tym, że chcemy takich czasów, kiedy ludzie będą mogli przychodzić całymi rodzinami na mecze. Tu jest pan Jacek Smalcerz, który chodzi całą rodziną na mecze, razem z żoną, razem z dwójką dzieci i był taki czas, kiedy jako właśnie taki zwolennik kibicowania rodzinnego, cała jego rodzina, łącznie z małżonką oraz córką i synem, mieli zakaz stadionowy <laughs> na meczach Legii Warszawa. To było, kiedy kibice Legii przeciwstawili się temu, czego chciał koncern ITI. Koncern ITI wpadł na pomysł, że wymienimy publiczność, stworzymy takie trybuny, na których będą przedstawiciele bliżej niesprecyzowanej klasy średniej, którą poza wszystkim zwalczamy, którzy będą siedzieć, jeść popcorn i zachowywać się zupełnie inaczej niż ci ohydni, wstrętni kibole wznoszący jakieś takie dziwne okrzyki, taki obcy świat.
A od początku tego roku zauważyliśmy, że pojawiają się takie materiały w telewizji. Zatrzymali jakichś sutenerów w Białymstoku, to kibice Jagiellonii. Zatrzymali jakichś bimbrowników w Łodzi, to kibice Widzewa albo ŁKS-u. I tak wymiennie. Dlatego postanowiliśmy się spotkać i zareagować na tę akcję. Spotkaliśmy się 12 kwietnia w Poznaniu, gdzie przedstawiciele różnych stowarzyszeń z całej Polski postanowiliśmy rozpocząć taką akcję pod hasłem Rządu niespełniono obietnice, temat zastępczy kibice. Kibice Lecha Poznań okrasili to jeszcze takim transparentem, na którym było napisane, że nie ma stadionów, nie ma dróg, nie ma niczego. No i teraz to się powtarza, że to było takie prorocze w tym kwietniu. Stadion Narodowy widać, w jakim stanie jest, a najważniejszym problemem w Polsce okazali się kibole. A oprócz tych kiboli szczególne przypadki, jak tam Litar w Poznaniu czy Staruch w Warszawie, to te szczególne przypadki, w których już takich bandytów jak oni to już nie ma. I wszystko inne było nieważne, łącznie z tym, jak to zabito Osamę Bin Ladena, to też było mniej ważne niż kibole. No, przecież to przewidzieliśmy, więc my nie jesteśmy takimi, którzy sobie pozwolą na różne takie rzeczy. I powiedzieliśmy, że nie, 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 skoro rząd chce, to będzie wojna w tym zakresie i my nie ustąpimy. Tak samo jak premier mówi, że nie ustąpi, my też mówimy, że nie ustąpimy.
Krótko bym się cofnął historycznie o ponad 2 lata, kiedy 2 września 2008 roku w Warszawie po godzinie 17 miało największe zatrzymanie w historii po stanie wojennym ludzi idących na mecz drugiej drużyny, w tym wypadku kibiców Legii Warszawa na Polonię. W tym momencie pan premier wychodzi teraz, że to chyba on, bo nie zastanawialiśmy się zawsze, kto to wymyślił, ale to chyba jednak on z ówczesnym premierem, wicepremierem do spraw Ministrem do spraw wewnętrznych Schetyną, żeby zrobić spektakularny gest wobec koncernu ITI, z którym żeśmy, że tak powiem, byli wtedy w stanie walki i to takiej walki, której jedynej chyba w historii nowożytnej Europy w wolnym, demokratycznym państwie niby grupa kibiców wygrała z potężnym koncernem medialnym przy okazji, bo zakończyło się to, jak pamiętacie Państwo, porozumieniem. Ale w tego 2 września, proszę Państwa, stała się rzecz straszna. To znaczy premier rządu ze swoimi ministrami wymyślili sobie, że zatrzymają ludzi idących naprawdę, wierzcie mi Państwo, nieuzbrojonych, jak tam kiedyś właśnie Tusk powiedział, z maczetami, z jakimiś tam. Tam był tylko jeden znaleziony przez policję widelec i stąd do dzisiaj historyczna nazwa tej operacji całej policyjnej i państwowej przeciwko tym ludziom nazwaliśmy widelec 741, bo to mniej więcej odzwierciedlało ilość osób zatrzymanych, tam było trochę więcej, a część uciekła. Państwo myślało sobie wtedy w ten sposób, ponieważ już wiedzieliśmy, że będziemy organizować euro, no i na przykład temat bezpieczeństwa na stadionach i temat kibiców będzie na pewno monitorowany przez UEFA. W związku z tym, jak się zatrzyma niepoprawnych bardzo politycznie wtedy kibiców Legii, bo walczyliśmy o swoje prawa z ITI-em, więc myślę, że i tu przy wsparciu znanej telewizji błyskawicznie na całą Polskę poszedł przekaz 756 chuliganów zatrzymanych w nielegalnym zbiegowisku. Tylko specjalnie tych ludzi doprowadzono w kordonie nad Wisłę i tam wszystkich aresztowano, tych, którzy nie uciekli. Dlaczego o tym mówię? Bo proszę Państwa, to jest dla mnie moment, w którym Donald Tusk wymyślił sobie, że PR-owsko, propagandowo załatwi sobie jakiś temat, na przykład przed UEFA powie, że temat chuligaństwa stadionowego to nie istnieje. On został zrobiony 2 września w Warszawie. Dzisiaj, kiedy się zaczynają pierwsze sprawy w sądzie, wierzcie mi Państwo, jest 10 pierwszych wyroków, takich, jakich spodziewaliśmy się sądów. Mamy nadzieję, że sąd apelacyjny utrzyma to. 10 pierwszych spraw, które są w tej sądzie, sąd nie znalazł podstaw, aby tych ludzi ukarać. A proszę Państwa, kto z Państwa, na pewno słyszeliście o tej sprawie, bo to była głośna, tak jak teraz te ostatnie wydarzenia 2 lata temu, ale to się tak właśnie robi w kraju niedemokratycznym, że najpierw się robi, zamyka się ludzi bezprawnie w takiej dużej ilości, 752 osoby, potem jest olbrzymi szum, wiodący prym w tym wiodą oczywiście Gazeta Wyborcza i tam w tym momencie TVN. TVN był już wcześniej nad tą Wisłą, zanim ci policjanci tam zatrzymywali tych ludzi.
I proszę Państwa, powiem tak, żeby już nie przedłużać. Na pewno kibice, kibole, jak zwał, tak zwał, kibole to akurat jest nazwa pochodząca z poznańskiego, skąd jest tutaj szanowny pan redaktor i ona ma tam konotację pozytywną, ponieważ kibol to jest zagorzały kibic, taki zakochany w swojej drużynie. To słowo teraz przejął właśnie rząd jako zupełnie konotację odwrotną, pejoratywną. A my, proszę Państwa, jesteśmy właśnie dumni z tego, ole to właśnie tutaj my kibole, kolega Sakiewicz jest zagorzałym kibolem też, to jest udowodnione, bo niektórzy tacy się teraz robią, ale zachęcamy do kibolstwa, ale do tego kibolstwa, który my reprezentujemy, proszę Państwa, bo my tak samo jesteśmy zainteresowani, aby z naszych szeregów kibiców usuwać rzeczywiście osoby, które, że tak powiem, pomyliły miejsca swojego odpoczynku, bo sport, piłka nożna to powinno być miejsce, w którym ludzie się cieszą, bawią i tak dalej. Natomiast to, co robi Tusk i przedstawiciele jego rządu, na przykład zamykając stadiony, tak jak było w Poznaniu, stadion, który jest budowany na euro, <laughs> mówi się jednego dnia, że stadion musi być zamknięty ze względów bezpieczeństwa, dlatego że akurat był mecz Lecha Poznań, to była kara za tak zwaną, według mnie, prowokację bydgoską, a następnego dnia ci sami prawie stuprocentowo ci sami kibice, jako już kibice Warty Poznań, na tym samym stadionie już nie stanowią zagrożenia i my rozmawiamy na przykład tutaj w Warszawie też z wojewodą, w tej chwili skierowaliśmy do niego pozwy zbiorowe w sprawie tego, żeby jeszcze raz odpowiedział nam, dlaczego dla innych kibiców zostały zamknięte stadiony, poza tym, że wiemy, że na pewno chodziło o jakiś taki PR-owski tutaj spektakularny gest ze strony rządu, żeby pokazać, że rząd się nie boi i zamyka stadiony. Wierzcie mi Państwo, że dziękujemy Donaldowi Tuskowi akurat w tej sprawie, ponieważ ci kibice, którzy są, tak przychodzą, my ich nazywamy piknikami, w większości uznali ten właśnie gest pana rządu i tą sprawę jako zwykły przejaw nieznajomości środowiska i spraw. I akurat powiem szczerze, że zagrał w stosunku do naszych spraw bardzo pozytywnie i oby Tusk robił dalej takie rzeczy, to na pewno dokona kolejnego cudu, bo już go dokonał w postaci zjednoczenia naszego środowiska. To jest bardzo dobre. Dziękuję.